Witam Państwa. Gramy dzisiaj mecz ze Śląskiem Wrocław. Jest to zespół junior starszy. W czerwcu zdobyli Mistrzostwo Polski. Jest to zespół z tabeli środkowej, ewentualnie no, myślę, że ma szansę walczyć o trzub tabeli. Nasz cel jest krótki, wygrać mecz jak każdy inny. Myślę, że będzie nam w tym roku trudno powtórzyć wynik z tamtego roku, ubiegłego ogólnie, ponieważ zaczęliśmy troszeczkę późno przygotowania, ale bądźmy dobrej myśli i uważam, że powinno być dobrze. Cel nasz to jest króciutki, pierwsza dwa miejsca u góry. Czy to osiągniemy? Zobaczymy. Bądźcie z nami, zapraszam na mecze. Dziękuję.
Panie trenerze, no wspaniały mecz, zwycięstwo. Proszę mi powiedzieć, jakie były założenia przed meczem i co pan uważa, że trzeba było jeszcze poprawić?
Znaczy założenia były bardzo proste. No, chcieliśmy zobaczyć, jak ustawienie w obronie, na przykład rozpoczęliśmy strefą 3-2. Nie było źle, bo początkowo to wychodziło i tą pierwszą kwartę prowadziliśmy. Potem sprawdziliśmy obronę każdy swego, elementy krycia zoną, pressingiem, a pozostałe rzeczy, czy psychologiczne wręcz, to, no to mówię, no, było założenie bardzo proste jeszcze wczoraj. Ten mecz trzeba było wygrać i to było takie nastawienie. Ja powiedziałem krótko, to nie my mamy się stresować, tylko Śląsk. Cieszę się, bo w jakiej by to nie było lidze, wygrać ze Śląskiem Wrocław to jest po prostu naprawdę ogromny sukces i też gratuluję przeciwnikom, bo postawili, bo to młodzi chłopcy też postawili tutaj nam duże jakieś tam progi, ale no moi chłopacy byli lepsi.